W oczekiwaniu na kolejną aktualizację jeden kropka trzy Wuthering Waves w dzisiejszym filmie zebrałam do kupy najważniejsze informacje, nowinki oraz dramy związane z grą. Jak już wiemy, w jeden kropka trzy otrzymamy kolejny element mapy, jakim jest właśnie Black Shores. Dla przypomnienia jest to organizacja owiana tajemnicą z siedzibą, która znajduje się na odległym archipelagu i zbudowana jest na dużym kawałku masywu ziemi z rudy dejsetytu, który pozostaje zamknięty przed światem w gęstej cyfrowej mgle. Można by powiedzieć, że członkowie tejże organizacji są tajnymi agentami, ich celem jest zbawienie świata. Opracowali oni system przewidywania lamentu i nawiązali współpracę z krajami na całym świecie w celu zainstalowania nadajników rezonansowych monitorujących lament oraz zbierających dane w czasie rzeczywistym. Na ten moment wiemy, że do organizacji należy Shorekeeper, Camelia, która będzie grywalna w aktualizacji jeden kropka cztery, Alto oraz Encore. Ich symbolem jest Blake Bloom, roślina remnant z energią z wyspy, którą członkowie noszą przy sobie. Tylko ci, którzy ją noszą, mogą swobodnie poruszać się po ich terenach. jeden kropka trzy nie przyniesie tylko nowego obszaru, ale jak już wiemy, nowe echa, najprawdopodobniej pasujące pod nową bohaterkę, czyli Shorekeeper. Jak nowy obszar, to i nowe elementy rozgrywki, w tym puzzle czy mechaniki. A jeżeli o mechanikach mowa, to nadchodząca czterogwiazdkowa postać Youhu będzie miała na swoim ulcie oraz skillu specjalną mechanikę Q T E, czyli Quick Time Event, podczas którego trzeba będzie się wykazać refleksem. Na nowym obszarze również zagości nowe wydarzenie hologramowe, czyli tym razem będzie można zmierzyć się z wyzwaniem, jaki postawi przed nami Inferno Rider. Dajcie znać, czy wszystkie hologramy udało Wam się już ukończyć na sto procent. Wiem również, że swojego Story Questa otrzyma Encore. Z zaskakujących informacji, jakie dostaliśmy kilka dni temu, to wreszcie odbędzie się kolejny live stream z Wuthering Waves, podczas którego zostanie nam uchylone więcej informacji dotyczących nadchodzącej aktualizacji, nagród, eventów, wydarzeń. Także jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to zachęcam zostawić follow na Twitchu, gdyż w piątek o trzynastej będziemy wspólnie oglądać i komentować. Z kolei z ostatnich, mniej przyjemnych sytuacji, jakie miały miejsce, to Kuro niestety zaczyna się zabierać za leakerów. Pojawiła się informacja prosto od dewelopera WuWy, że widzą, iż ludzie likują niewydany content, dodając, że rozpowszechnianie niekompletnych informacji o grze może podważyć przyjemność graczy z gry jako całości, tłumić entuzjazm twórców treści i zakłócić rozwój przyszłych treści. Aby zachować zdrowie naszej społeczności, wszelkie nieautoryzowane ujawnienie treści Wuthering Waves jest surowo zabronione. Doszły mnie również słuchy, że do jednego dużego leakera z Xa poszedł nawet pozew. Także jeżeli zastanawiacie się, jak Kuro widzi udostępnianie niewydanych treści, to mamy już ich oficjalne stanowisko. Dajcie znać, czy czekacie na kolejną aktualizację i nie zwlekajcie, zapiszcie się do streama i widzimy się w piątek. Trzymajcie się, cześć!